Jeśli chodzi o Pantone, <clears throat> to masz tutaj dostępne wszystkie kolory z każdego roku, które były dostępne w poprzednich latach. W tym roku to jest magenta. No i też <clears throat> możesz sobie pobrać ten kolor bezpośrednio z Twojego monitora, jak sobie wchodzisz w Affinity Designer. Masz jakiś tam przykładowy kształt czy projekt, no to oczywiście tutaj mamy narzędzie próbnika. Pobieramy sobie kolor, klikamy i ten kolor zmieniamy. No a jeśli zależy nam na właściwym kodzie tego koloru, no to jak sobie wejdziemy na stronę Pantone, mamy dokładnie tutaj numer, tak zwany hex code, no to mamy tutaj właśnie dostępną tą opcję i to jest tutaj to. Kopiujemy sobie, wchodzimy w Affinity i wrzucamy sobie tutaj dokładnie ten kod. Powiedzmy sobie tutaj zmienię jeszcze kolor jakiś inny, żeby było widać, że to dokładnie działa i wrzucamy sobie nasz hex code i dokładnie mamy teraz ten kolor, <clears throat> dokładny kolor z Pantone, który jest kolorem roku 2023. No i oczywiście mamy palety kolorów, z którymi może właśnie ten kolor 2023 Magenta się komponować, więc mamy próbki kolorów dokładnie tutaj też z kodami hex. Tutaj też mamy jakiś tam próbnik kolorów, więc na pewno te dodatkowe kolory, barwy będą ze sobą jak najbardziej współpracować i to jest bardzo fajną rzeczą. Warto nad tym pomyśleć, zastanowić się nad tym. Tutaj mamy także jakieś tam kolejne próbki do wykorzystania w naszych projektach. No i tutaj także możemy sobie pobrać właśnie próbki stąd. To są palety kolorów, które na pewno ze sobą będą współgrać.